Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam Was znowu na dzień ze mną. Dzisiaj jest poniedziałek, więc nietypowo jak na mnie, bo raczej vlogi nagrywam dla Was w weekendy, a dzisiaj nagrywam w poniedziałek. Słuchajcie, ten weekend kompletnie poprzestawiał mi moje życie, że tak powiem. Chodziłam bardzo późno spać i też bardzo późno wstawałam. Też wstałam teraz dopiero przed godziną. Zjadłam śniadanie, jeszcze zdążyłam polecieć do Lidla po fasolkę szparagową. Tak, nie wstałam dzisiaj o godzinie piątej. O godzinie piątej ja nawet nie myślałam o tym, żeby wstać, ale to przez to, że położyłam się bardzo późno. <clears throat> I właśnie mm, nie lubię, nie lubię wstawania o tak późnej porze i nie lubię się też późno kłaść, um, ale mm, pomimo tego, że jestem na tej redukcji i tak dalej, to staram się nie rezygnować ze swojego życia prywatnego. Staram się nie odcinać od znajomych, od jakichś tam rzeczy e, innych i po prostu, e, żeby nie było tak, że skupiam się tylko i wyłącznie na tym redukowaniu i nic poza tym dla mnie nie istnieje. <clears throat> Tak, w weekend sobie trochę pojechałam, teraz też e, mocniej się rozchorowałam. Wzięło mnie dość konkretnie przeziębienie. Teraz jestem tutaj w mieszkaniu sama. A jutro jadę do domu, też jadę właśnie już na święta, czyli we wtorek. I, i właśnie chciałam nagrać ten filmik jeszcze zanim przejadę. Chciałam coś dla Was nagrać, zanim pojadę do domu, ponieważ wiem, że w domu nie będę miała takiej możliwości. Już nie chodzi o samo nagrywanie, ale też tutaj byłby problem, bo mam bardzo dużo do, do zrobienia. Ale już sama kwestia tego, że po prostu mam tak lipny internet w domu, że nic nie byłoby się w stanie przesłać. Więc no, zmontuję dzisiaj jeszcze tego vloga i Wam po prostu dodam. <clears throat> I dzisiejszy dzień będzie to taki dzień raczej spędzony w domu, ponieważ tutaj będę sobie sprzątała. I, i co jeszcze? I co jeszcze? Wieczorem pewnie wyjdę gdzieś na miasto, bo chciałam zobaczyć jeszcze przed wyjazdem, jak, co, co tam jest w Stalowej ubrane. Wiecie, choinki, jakieś tego typu ozdoby. Chciałam zobaczyć, co po prostu się dzieje na mieście. Też tutaj jest podobno lodowisko pod naszym, naszym, no widzicie, jak się zamówiłam, już naszym domem kultury. Więc zobaczę, co, co tam jest w ogóle. Jeszcze zapomniałam, obiecałam swojej współlokatorce, że pójdę do Tesco i założyć kartę Clubcard. <laughs> Tak, więc będę się musiała przelecieć, a to blisko nie jest. Kurczę, w sumie później będzie dużo ludzi, to może teraz zaraz pójdę. Już zdążyłam sobie też powiesić firankę na oknie. Tylko się przebudziłam, mówię Wam, ja po prostu jestem takim typem człowieka, który nie potrafi siedzieć na dupie przez dłuższy czas. E, tylko się przebudziłam, spojrzałam i mówię, oho, trzeba zmienić firankę. E, I, i wepchałam się na to okno jeszcze po prostu ledwo patrząc na oczy, ale firanka musiała być zawieszona nowa, tak. Także teraz mam ładniejszą firankę od tej poprzedniej. Ta mi się bardziej podoba, zdecydowanie. Dobra, mm, e, trochę tutaj poogarniam. I, i lecę sobie na, na właśnie do tego Tesco założyć kartę. Na dole mam leginsy.
I swoją koszulkę podomową, a tutaj jeszcze się walają te torby, bo byłam przed chwilą w Lidlu i szukałam y, torby <clears throat> na zakupy. I, I właśnie odnośnie tych leginsów, zaczęłam wreszcie chodzić w leginsach, bo był taki okres czasu, kiedy chodziłam tylko i wyłącznie w czarnych spodniach i w ogóle nic nie było mnie w stanie ruszyć, żebym ja cokolwiek innego założyła na tyłek, bo wyglądało mi, bo wydawało mi się, że cokolwiek innego na nie naciągnę, na niego naciągnę, to po prostu będę wyglądać jak pasztet i, i nie wiem. Ehm, ta, <laughs> skojarzyło mi się z takim demotywatorem, gdzie jest zdjęcie, pewnie większość z Was kojarzy, zdjęcie trzech kobitek, jedna jest gruba i idzie w leginsach e, i taki podpis. Nina miała osiemnaście, e, przesadziłam, Nina miała ileś tam sneakersów, ileś tam wymieniła na ileś tam marsów, ileś tam zjadła, ileś tam coś tam, dlaczego Nina nosi leginsy. Tak <laughs> więc nie wiem, jakoś takie miałam opory przed noszeniem leginsów, żeby może ktoś nie wstawił mojego zdjęcia na demotywatory z podpisem Ania miała czternaście sneakersów. Cztery, cztery zjadła sama. <laughs> Nie wiem, ileś tam wymieniła na coś tam. Dlaczego Ania nosi leginsy? Więc <clears throat> w miarę tego, jak właśnie redukowałam, to jakoś tak przekonałam się bardziej do leginsów z powrotem. I znowu noszę leginsy. Zresztą co mi tam widać, jak ja w kurtce chodzę. Dobra, <laughs> zabieram się za robienie czegoś, bo nie, moż- nie można siedzieć za długo na tyłku. Nie można, po prostu nie można. Muszę posprzątać tutaj przed wyjazdem. Przyjadę z powrotem w następnym tygodniu, niedługo pobędę w domu, bo, bo bym, e, miałabym tam co robić. Zresztą no jakby tak przeniosłam całe swoje życie tutaj. Tam, tam jakoś nie bardzo mi się żyje. Nie, nie bardzo mi się podoba w ogóle mieszkanie na wsi i mieszkanie w domu. Mimo że bardzo oczywiście kocham swoją rodzinę i, i swoich najbliższych, to jednak nie. Zdecydowanie wolę miasto. Dobra, zabieram się za jakąś robotę i później wracam do Was z czymś. Widzicie? Widzicie? No właśnie, trzeba się wziąć za sprzątanie. Ogarniam sobie kuchnię i słucham sobie swojej ulubionej piosenki. Piosenki, która ostatnio świetnie się sprawdza przy ćwiczeniu na siłownię. Polecam Wam bardzo gorąco posłuchać sobie piosenki utworu System of a Down o tytule Fuck the System. <laughs> W ogóle System of a Down ma świetne piosenki, ale ta mi ostatnio jakoś tak bardzo przypadło do gustu. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Właśnie dzisiaj też nie idę na siłownię. Powiedziałam sobie, że do następnego poniedziałku, czyli od do kiedy tutaj wracam z powrotem, nie ćwiczę, po prostu nie ćwiczę. Ehm, tak, takie mam założenie, że nie będę ćwiczyła. Jest mi smutno z tego powodu, ale ym, czuję, że trochę, trochę za dużo tego ćwiczenia ostatnio i y, trochę trzeba przestać, trzeba sobie odpocząć. Zwłaszcza, że też w domu nie będę miała jakoś tam bardzo możliwości <clears throat> na to, żeby do tego, żeby ćwiczyć. Już nie, nie satysfakcjonuje mnie ćwiczenie w domu, absolutnie. Ehm, znowu szafka.
Otwarta z tyłu. Mm, przyzwyczaiłam się po prostu do tego, że jak idę ćwiczyć, to jak ćwiczę, to już ćwiczę na siłowni. I wiedzcie, że jeżeli mnie nie ma jakiegoś dnia na siłowni, to znaczy, że coś złego się stało. Tak. Więc będzie to dla mnie taka trochę próba, powiedzmy, bo bardzo, bardzo się od tego uzależniłam. I to też jest niedobre, żeby się uzależniać od siłowni. Więc dzisiaj tam nie idę. No cóż, ja też dzisiaj chyba nie będę miała zbytnio czasu na to, żeby tam pójść. Dobra, więc dalej ogarniam, ogarniam sobie. I tak Wam właśnie chciałam powiedzieć, że nie idę dziś na silnie, jak to ktoś z moich znajomych mówi. Idę na silnie, nie idę na silnie. Silnia, silnie. Co za dużo to niezdrowo, prawdaż? No. <clears throat> Także ten. Jeszcze trochę mam prezentacji do zrobienia na zajęcia, też mam do przygotowania zajęcia e, takie z dzieciakami e, o, o tematyce matematycznej, więc trochę mam do roboty, też po świętach się zaczyna sesja, więc naprawdę nie będę się nudziła i, i te, te silnie, niesilnie jednak warto czasami troszeczkę odpuścić. Wróciłam już właśnie z Tesco i idąc tam nagrywałam coś dla Was. Chciałam Wam o czymś powiedzieć, ale jak teraz zobaczyłam, jak się to nagrało, to masakra. Świeciło strasznie słońce i po prostu em, ciężko byłoby tam mnie zobaczyć. To tak trochę em, mogłoby denerwująco na co niektórych podziałać, więc powiem Wam jeszcze raz. Oczywiście założyłam tą e, kartę Clubcard mojej współlokatorce. Em, i, i e, jeszcze jedna nowina to jest to, że patrzcie, co tutaj za mną leży. Kupiłam sobie buty zimowe, chociaż dzisiaj słoneczko dogrzewa i, i nie zapowiada się. O Boże, zaraz kichnę. Nie, nie kichnę. Nie kichaj, nie kichaj. Um, nie zapowiada się na razie na zimę, ale wreszcie sobie kupiłam buty zimowe, więc zaraz zadzwonię do mojej mamy i ją o tym poinformuję. E, tak, średnio mi się podobają, ale mm, już dobra, niech będą. Nie muszę być najcudowniejszą na świecie i tak nie będę. E, nie wiem, czy coś widać, czy nie, ale one z tyłu są tutaj takie sznurowane. A, tak, więc nie będzie żadnego problemu z łydką. W ogóle jestem w leginsach i, i nie bójcie się, ja tak nie chodzę na co dzień i nie świecę e, prześwitującymi e, leginsami e, i, i, i e, <laughs> majtkami pod spodem. Nie. Miałam na sobie kurtkę, więc i tak nie było widać, co mam pod spodem, a jeśli już coś, to na te leginsy zak- zakładam zawsze coś, co po prostu mi zatka tyłek, więc nie bójcie się, że chodzę z prześwitującymi majtkami. No i nie wiem, czy, czy widać te buty. Tak. E, chciałam Wam powiedzieć o tym, że w Tesco e, od jakiegoś czasu jest lodówka z produktami wegetariańskimi i wegańskimi, z tego co widziałam. E, przynajmniej u mnie w moim Tesco i, i też e, jeżeli macie ochotę właśnie na coś takiego, to sobie sprawdźcie, czy w waszym Tesco też coś takiego się znajduje. I też powstała alejka, chyba nie cała alejka, e, ale jest bardzo, bardzo dużo produktów tych takich zdrowo-żywnościowych, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tego typu rzeczami, to naprawdę przeróżne rzeczy tam można znaleźć.
I, i no jeśli macie ochotę, to sobie zajrzyjcie do swoich tesków, <laughs> do swoich tesków i zobaczcie sobie, czy u Was też jest. Nic stamtąd nie kupowałam, byłam tylko założyć tą kartę i, i um, właśnie też nie pokazywałam Wam, nie nagrywałam niczego w Tesco, ponieważ kapnęłam się jakiś czas temu, że w ogóle um, na sklepie jest nalepka, naklejka yy, o zakazie nagrywania i fotografowania, więc yy, nie chciałam, żeby ktoś mnie opierdzielił i, i też nic stamtąd nie nagrywałam, ale cyknęłam zdjęcie, yy, tak żeby Wam udowodnić, że te produkty rzeczywiście są. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Lubię tą atmosferę przedświąteczną, naprawdę lubię, jak wszędzie te choinki stoją, do, do, ludzie, właśnie sprzedawcy handlują choinkami po mieście, wszędzie te bombki, stroiki świąteczne, światełka. E, Lubię, lubię to naprawdę, ale mm, bardzo drażnią mnie karpie. Już tutaj może nie będę się jakoś bardzo na ten temat rozgadywać. Nawet jak nie byłam wegetarianką, to strasznie mnie to denerwowało, co, co się dzieje właśnie na tych stoiskach z karpiami. I, i mm, to myślę, że wszędzie można zaobserwować, nie tylko tutaj w Stalowej, bo mieszkałam w Tarnobrzegu, było to samo. Ja też należę tutaj do takiej, na Facebooku, do grup różnych zrzeszających wegetarian i wegan. I, i widzę, że też um, ludzie zauważają e, pewne nieprawidłowości w tym, co się tam dzieje. I powiem Wam jeszcze jedno, że strasznie mnie wkurza w tej, teraz w tym takim okresie e, ilość ludzi, która, która chodzi po tych sklepach i, i jest tak kompletnie nieruchawa. To jest takie moje określenie, ktoś jest nieruchawy. Ja nie lubię nieruchawych ludzi, którzy tak idą smętnie, tacy wiecie, idą, bo idą, nie wiedzą jeszcze po co idą. Może to, a może tamto. Idą całą po prostu drogą albo całą alejką i nie sposób ich w żaden sposób wyprzedzić. Denerwują mnie tacy ludzie, w ogóle nie lubię nieruchawych ludzi. <laughs> Takich, wiecie, takich siedzących tylko w miejscu i, i nic nie robiących. Coś mi tu przyszło, jakieś coś. Dzwoniłem do niego. Naprawdę dobrze dzwoniłeś. Um, I, I tak, tyle Wam <laughs> chciałam powiedzieć, że nie lubię, nie lubię nieruchawych ludzi. Sama jestem dość ruchliwą osobą i, i nie wiem, może po tym weekendzie, kiedy się naładowałam węglowodanami, to jeszcze bardziej mnie to denerwuje, bo chciałabym szybko iść, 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 iść. Jutro jadę do domu, więc też chciałabym sobie tutaj parę rzeczy poogarniać i szybko chciałabym to wszystko zrobić, a ci ludzie się tak właśnie ciągną i ciągną. Także denerwujące to jest dla mnie. Dajcie znać, czy wy lubicie nieruchawych ludzi. Nieruchawych.
Oczywiście nieruchawych, no wiecie w jakim sensie. Ja się tak śmieję, żeby tutaj nikt się na mnie nie obraził, ani mi nie wytknął, że takich słów brzydkich używam. Nieruchliwych, o. No. Dobra, więc zabieram się teraz za dalsze sprzątanie. Już jest dwunasta godzina, chyba sobie kawę jeszcze wypiję. I jeszcze planuję sobie polecieć po zapas pasztetów sojowych do Intermarché, a później, no to nie wiem, no będę Was informowała na bieżąco o tym, co się będzie działo. Teraz idę sobie zrobić kawę i idę dalej ogarniać mieszkanie, bo jutro nie będzie czasu, jutro rano jadę do domu, tam też czeka dużo roboty, trzeba placki piec, trzeba gotować na Wigilię, wszystko. Wigilii w ogóle nie spędzam w tym roku w domu, tylko jedziemy do brata i bratowej, ale i tak muszę coś przygotować, bo no wiecie, tak na krzywy ryj nieładnie jechać, nie? No, także, także. Co to w ogóle, nie wiem, dostaję wiadomości, a nie ma tego dźwięku, że dostaję wiadomości na Facebooku. Co to? Czemu tak? Wyszłam na chwilę do sklepu, byłam w Stokrotce i powiem Wam, że strasznie dziwne zjawisko zaobserwowałam, a mianowicie pana, który otwierał torebki cukru i wąchał ten cukier. Nie wiem, dlaczego on wąchał ten, dlaczego on wąchał ten cukier, ale obwąchał parę torebek, bo stanęłam i przyglądałam się. I wybrał sobie jakieś tam poszczególne, chyba trzy, i <laughs> poszedł z nimi do kasy. Wybrał sobie, nie wiem, czy cukier jakoś, nie wiem, cukry jakoś inaczej pachną. Nie mam pojęcia. Zwykły taki biały, rafinowany cukier. Także nie mam pojęcia, czemu on wąchał. Jak wiecie, czemu się wącha cukier, to, to dajcie koniecznie znać. Albo jeśli wy wąchacie cukier, to też koniecznie dajcie znać. Eee, tak, tak. Ja myślałam, że ja mam jakieś tam różne schizy, a tu jednak nie. Coś, co się tu poplamiłam, bo zmywałam gary. E, nieważne. E, będziemy kończyć tego dzisiejszego vloga, ponieważ... Będziemy kończyć tego dzisiejszego vloga, ponieważ nic już e, Wam dzisiaj nie będę pokazywała chyba. Muszę jeszcze iść wynieść śmieciory i później, tak jak mówiłam, wieczorem idę sobie mm, na miasto e, zobaczyć ozdoby świąteczne, jak wyglądają e, tutaj na mieście. I to tyle, to tyle z tego, co miałam Wam do powiedzenia. Życzę Wam oczywiście na sam koniec, kurczę, żebym nie zapomniała, bo już nie będziemy się widzieć przed świętami. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, radości, pomyślności. Nie przygotowałam się, nie ułożyłam żadnego wierszyka, więc prosto od serducha e, dla moich widzów wszystkiego, wszystkiego dobrego. Mm, tak, na te święta. Spędźcie te święta tak, jak po prostu sobie chcecie je spędzić. Jak chcecie się obeżreć, to się obeżryjcie. Jak chcecie być na diecie, to bądźcie na diecie. Jak chcecie wypośrodkować, to wypośrodkujcie. Spędźcie po prostu te święta tak, jak macie ochotę je spędzić. Przecież od tego są święta, prawda? Także trzymajcie się cieplutko. Pa, pa! Stoję sobie właśnie w naszym korytarzu.
Jestem dość niewyjściowa i mam na sobie koszulkę taką oto, którą miałam w ostatnim vlogu, a jest to koszulka siłowniowa. Pod spodem mam też stanik siłowniowy, więc o czym to świadczy? Stanik siłowniowy i gacie <laughs> siłowniowe, które niedawno zakupiłam, więc o czym to świadczy? O tym, że nie byłam na spacerze, tylko byłam na siłowni. Uzależnienie wygrało. Słuchajcie, wychodziłam, miałam iść na ten spacer, a nagle poczułam taki smutek, taką pustkę odnośnie tego, że przez tydzień mnie tutaj nie będzie i że nie będę się widziała z moją siłownią i z ciężarami, i z maszynami, i, i z cardio, że po prostu musiałam się wrócić, naciągnąć na tyłek te oto gatki. W ogóle sobie niedawno kupiłam te gatki. To jest rzecz, która mi wychodzi bardzo dobrze. Kupowanie nowych rzeczy na siłownię. Naprawdę, nie mam z tym żadnego problemu. Jak zimowych butów nie mogłam kupić przez jakiś czas, tak rzeczy na siłownię naprawdę nie mam problemu z kupowaniem. E, tak, więc e, te leginsy są z Tesco, z F and F. Tak to w sumie pokazuję Wam brzucha, mówię o leginsach. No, dobra. Więc e, tak, poszłam na siłownię i zrobiłam sobie dzisiaj dwie duże partie, bo zrobiłam sobie plecy i nogi. E, plecy i dół, czyli ogólnie te dwie najważniejsze dla mnie partie. Klatka jakoś tam nie jest dla mnie bardzo znacząca, ale plecy i dół sobie zrobiłam, plus, plus jeszcze cardio spędziłam na siłowni ponad półtora godziny i czuję się szczęśliwa, bo wróciłam z siłowni, ale czuję też smutek, bo nie będzie mnie przez tydzień na niej. Dobra, idę coś zjeść. A nie, najpierw się wykąpię, a później idę sobie coś zjeść. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Świr siłowniowy Was pozdrawia. Widzicie, dobry humor utrzymał się przez cały dzień. Ale jestem brzydka.